Coraz więcej psów spaceruje z żółtą wstążką. Jeśli takiego spotkasz, lepiej odejdź. Żółta kokardka lub wstążka powinny być dla nas sygnałem ostrzegawczym. Jest to niewerbalny sygnał ze strony właściciela pieska, że jego zachowanie może nas zaskoczyć. Informuje nas, byśmy nie zaczepiali pupila. Takiego psa nie wolno głaskać i zaczepiać, bo może się to źle skończyć. Do prania wkładam dwa liście laurowe. Ten trik oszczędza mi sporo czasu i nerwów. Do pralki wkładam białe pranie, następnie wrzucam dwa liście laurowe, ustawiam program i uruchamiam pralkę. Oczywiście w międzyczasie dodałam również płyn do prania i płukania. Jest to super sposób, aby uratować lub po prostu zapobiec farbowaniu ubrań. Ubrania zatrzymają swój śnieżno-biały kolor. Gdy nie wiesz, co dolega Twojemu storczykowi, zastosuj tą odżywkę. Już jedna łyżeczka w miesiącu wystarczy. Jedną łyżeczkę suszonego czosnku wsyp do letniej wody. Gdy się rozpuści, podlej swojego storczyka. Możesz również jedną łyżeczką przyprawy posypać wierzchnią warstwę gleby. W końcu mam suche naczynia po wyjęciu ze zmywarki. Wystarczył prosty trik. Opcja suszenia w zmywarce to się raczej nie sprawdza. Nawet w najlepszych zmywarkach pojemniki plastikowe zawsze pozostają mokre. Co na to poradzić? Wystarczy, że po zakończeniu cyklu otworzysz drzwiczki zmywarki i przełożysz przez nie chłonny, suchy ręcznik. Następnie zamykasz drzwiczki i to wszystko. Tylko jeden typ kobiet śpi z kołdrą ułożoną między nogami. Pozycja ta wiele o nich mówi. Każdy z nas ma swój ulubiony sposób zasypiania. Kobiety wybierające ten sposób zasypiania są odbierane jako władcze oraz despotyczne. Odznaczają się dużą pewnością siebie i nie dają sobie w kaszę dmuchać. Ponadto są zdecydowane, nigdy się nie poddają. Jak usunąć żółte plamy z deski sedesowej? Przebarwienia w końcu znikną. Brzydkie plamy można usunąć na co najmniej kilka sposobów. Pokażę Wam ten najbardziej polecany. Wylej lub spryskaj białym octem żółte plamy na sedesie i pozostaw na mniej więcej 30 minut. Następnie bardzo hojnie posyp sodą oczyszczoną. Następnym etapem będzie kolejna porcja białego octu. Potem pozostaw deskę sedesową w spokoju na około 10 minut, a następnie wyszoruj ją szczotką. Wytrzyj szmatką i żółte uporczywe plamy na toalecie powinny zniknąć. Coraz więcej osób wiesza żółte wstążki w ogrodzie. Powód Cię zaskoczy. Mszyce atakują w ogrodzie wiele roślin. Nie stronią też od ulubionych przez wielu działkowiczów kwiatów róży. Różne opryski często nie pomagają. Żółty kolor uwielbiany jest nie tylko przez niektóre kobiety, ale również i owady. Dlatego warto wieszać żółte wstążki na różach. Wystarczy, że pójdziesz do pasmanterii i zaopatrzysz się w żółte tasiemki czy wstążki. Nie uwierzysz, wystarczy raz przetrzeć tym lodówkę, a ślady palców znikną od razu. Mankamentem sprzętów wykonanych ze stali nierdzewnej, na który każdy z użytkowników narzeka, są ślady odcisków palców. Najlepszym sposobem na ich usunięcie jest wypolerowanie powierzchni za pomocą oliwy z oliwek lub oliwki dla dzieci. Ślady od razu znikną, a pozostawiona powłoka oliwki ochroni nasz sprzęt przez jakiś czas od tego problemu.
Mam sposób na brud i nieprzyjemny zapach ze zmywarki. Wystarczy wstawić i włączyć. Aby dostać się do najdrobniejszych pęknięć i szczelin, musisz usunąć stojaki, uchwyt na sztućce i filtr. Wyjmij je i umieść mieszaninę ciepłej wody i jednej szklanki białego octu destylowanego. Zostaw je do namoczenia przez co najmniej 30 minut. Oczyść zmywarkę z widocznych resztek jedzenia i brudu. Wstaw wszystkie elementy zmywarki z powrotem, sitko, szuflady, pojemniki na sztućce. Wypełnij miskę nadającą się do mycia w zmywarce jedną filiżanką białego octu i umieść ją na górnej szufladzie zmywarki. Nastaw zmywarkę, a po zakończeniu pierwszego cyklu wyjmij miskę i wsyp jedną filiżankę sody oczyszczonej na dnie zmywarki. Uruchom ją na krótkim cyklu. Soda oczyszczona usunie plamy i odświeży zmywarkę. Już myślałam, że storczyk nie zakwitnie. Zamieniłam wodę na domowy nawóz i stał się cud. Czym podlewać storczyki? Biały ryż, około jedną torebkę, zalej litrem wody i mocz przez około godzinę. Następnie odcedź ryż i użyj cenną wodę do podlania storczyków.